Siemano, to jeszcze o brugmansji białej. Zobaczcie na to. No jest biała, nie? No trochę jakby zielono-żółta. A najlepsze jest to, że jak pąk się rozkwita, uwaga, uwaga, bo ludzie są zdziwieni, niektórzy pisali w grupie Stalewiak, żółte sprzedawali, żółte sprzedawali, tada! Przed rozłożeniem jest żółta. No zobaczcie, ja nie ściemniam, teraz ściemniam, patrzcie, patrzcie porównanie. To jest stwór nie z tej ziemi kolejny. Brugmansja biała charakteryzuje się innymi liśćmi. Ma bardziej podłużne liście. Na przykład pokażę Wam z brugmansją pojedynczą białą, wróć, łososiową, tak? Tak, łososiowa. Patrzcie, mają takie bardziej jajcury. Nie wiem, jak to pokazać. Patrzcie tu i patrzcie tutaj. Patrzcie tutaj i tutaj, rozumiecie? Obok jest variegata, podobnie ma. Też ma takie bardziej jak tutaj, nie? Tutaj. No a ta ma takie inne. No, także taka sytuacja. Także przypominam, jak ktoś ma, to się niech nie zdziwi. Potem są białe. No i to jest tak, że przekwitnie 2, 3 do 3 dni powiedzmy sobie. Kwitną, jak ktoś nie wie, po 3 dniach. O, taki, czekajcie, kurde, musiałbym znaleźć. O, no to już jest chyba dłużej niż po 3 dniach, dobry tydzień. Najlepiej obrywać, bo się nasiona potem potrafią produkować i osłabia to roślinę. Cyk, pyk. A ile to wymaga wody? Jesteśmy teraz w Brugmansji variegata. Variegata ma piękne liście mówię. No liście ma przepiękne, kwiat też ma ładny. Tak to wygląda. Dużo, dużo, dużo wody. Mega bardzo dużo wody wymagają w sezonie. A to już jest właśnie po przekwicie, nie? O, i tu się potem tworzą takie, o, i to rośnie, tylko że variegata, jak nawet nasiona uda wam się uzyskać, to niestety kiełkują tylko białe, no i wszystkie padają. Jedynie podział z gałązek, nie jest możliwy. Nawóz to wszelaki dla roślin zielonych, czy ja tam daję Milejara kompleks i jakieś krystalony, teraz krystalon czerwony za tydzień będzie też dostawało, nie? Nawet takie bydlaki mam wielkie drzewa. Grube pydy, tylko one trochę później kwitną, bo tu one podwójnymi kwiatami sadzą. Podwójnymi, potrójnymi zależy. Trochę grat poszatkowy. Tu mam jeszcze jedną wariegatę. Zobaczcie, co tu się odwala, nie? Same białe. Dziwne, że tu kurde słońce nie pali, nie? A może dlatego, że tu u góry jest zielono i nie wiem, jakoś pompuje w to. No dosyć ciekawa sytuacja, nad kwiat robi się biały. Tutaj też, no ciekawe, co z tego wyniknie. No ale powiedzcie, no variegata miażdży wszystkie, nie? Najlepsze są ogórki, jak to się mówi. Nie dość, że liście są wariegacji, czyli biało-zielone, to ogórasy też takie są, nie? Ale bajka. Tu mamy żółtą podwójną, tak samo. Raz potrójnie, raz podwójnie, potrójnie, podwójnie. Dobra, zamotałem się, zobaczcie, grat był. Przywitał mnie. No ale spokojnie, kwestia czasu i to się wykaraska. Za jakiś tydzień powinny być piękne podwójne kwiaty.
Git. Lubię brugmansje, bardzo szybko po prostu rosną. Można poprowadzić na jeden pień, ale one dosyć szybko się rozkrzewiają, na przykład jak wariegaty. No ale jak będziecie wyłamywać i dacie troszkę wyżej, to pociągniecie sobie na takiego kołka większego, nie? Zimuje się świetnie, bezproblemowo. Żaden problem. Wystarczy taka piwnica nawet bez dostępu do światła w 10 stopni, aby nie przesuszyć bryły korzeniowej. Ja to po prostu przed przymrozkami wykopuję wszystko. Rżnę jak wściekły ryjec blisko tego korzeni. Znaczy, no wiecie, to gdzieś tak odtąd, aby trochę było korzenie, na nowo się powolutku ukorzenia w piwnicy. Każda z brugmansji i tyle. Patrzcie, o pach, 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 pach. Też żółto się zaczyna tak mocno, a potem jest łosoś, nie? No, i nie chcę słyszeć, że są nieinwazyjne, tylko są brugmansje trujące. Toś nie żre tych liści. Bardzo dużo roślin polskich jest trujących, też tuja i każdy prawie ma, ale nie, co jeden z drugim musi mordę odpalić i zatrujesz się. A co ja żrę? Psy, koty, jeże tu chodzą. Dzieci małych nie mam, no ale dzieci chyba liści nie jedzą. Od razu nie chcę słuchać ludzi zrzędzących, nienawidzę. Większość z was nienawidzi. Jak ktoś zrzędzi. Wszyscy nienawidzą zrzędów. Proste, nie? No. Kupę lat uprawiam, żyję i jakoś, kurde, nie zjadły mnie te brugmansje. Bardzo pięknie wieczorami pachną cytrynowo, pomarańczowo, zależy jaka odmiana. No i łatwo się rozmnaża z paciorów, patyczków. Trzymaj ta się i idę na kawę, na razie.